Dobra, czekaj.
On pewnie... O, <laughs> zabił gościa.
Nagrywam, nagrywam, nagrywam.
Git. No co za kurwa śmieć. No i graj tu normalnie, kurwa, nie?
O, o czekaj, zobaczymy, co teraz odjęło.
Zobacz. <laughs>
<laughs>
Kurwa.
Wiesz, no ja jestem dobry z karem, ale no trochę, trochę mu brakuje do mnie, no. Bo ja przynajmniej celownik mam.
No. No właśnie.
<clears throat>
Kurwa syna, ale łajza jebana, jeszcze za oszustwo, kurwa. Można go parę razy zgłosić?
Patrz, on nawet nie ma tego, kurwa. Mm.
Goła postać, kurwa. O. Zobacz, koledzy sobie daleko poszli, a ten sobie będzie tutaj, kurwa.
No załaduj to idiota przynajmniej.
Co, wystarczy mu, kurwa. Bo on wyjął z grał, nie? I mnie w powietrzu, człowieku, to mnie nawet nie było widać na monitorze, kurwa. Nie wiesz, to serio mu odpierdzielił.
To dobrze, że nas tamci pocisnęli, przynajmniej, przynajmniej mamy normalny ten, a tak ten się wkurwił, jakby taki chuj pojechał.
No. No ale coś ty, kurwa, jak na cheatera to słabo trafiasz, gościu.
No wiesz, kar ma swój zasięg.
No tak. Kurwa, to jakby miała X pięćdziesiąt, kurwa, to...
O, o, właśnie. <laughs>
<laughs> No właśnie mnie tak samo zdjął, kurwa.
Ojej. No i nie wiem, no kurwa, no. A znając życie bez tych ha bez tych haksów, to by go kurwa dwulatek pojechał.
No przecież to kurwa śmieć jest najgorszego sortu. Na pewno, no kurwa. Mówię, to jest śmieć najgorszego sortu, kurwa.
I to bez, bez monitora.
Zobacz, on w dupie ma, że tam pieniądze leży, że cokolwiek się dzieje, kurwa. Zobacz, ten ma trzydzieści koła jeszcze.
Nawet sobie tego nie zakłada pancerza.
No nie, no właśnie, no nic, kurwa. Żadnych pozorów nawet nie stwarza, pierdolony śmieć.
O.
To on komuś w banie trafił?
Wcześniej kogoś powalił.
A. <laughs> Ale wariat. O, chłopaki to musieli być w szoku, kurde. No już szesnaście osób go ogląda. Mam nadzieję, że wszyscy go z... ten, kurwa, zreportowali, ale na pewno, bo to spokój.
Tak, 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 tak.
<laughs> Ale typ. Chłopaki z Gołago jeszcze wyskoczyli, a ten im takie, kurwa, rzeczy. No, ale widzisz, dobra broń gram, kurwa. Nawet ci też z tym gram.
<laughs> I Kar, zobacz, mówiłem, że Kar jest dobry, widzisz? Nawet ci też jest ten gra.
No.
Co prawda ten jest na tyle nubski, że nie miał go rozwinąć, żeby mieć coś lepszego niż gołego, ale...
Ja człowiek... No tak. Ty, człowieku, jak ja bym miał takie cheaty, to bym grał tylko z Desert Eaglem z powiększonym magazynkiem. Nie dość, że mobilny, to jeszcze ma, wiesz, to <laughs> zajebiste obrażenie.
Jak ja miał wallhacka, to bym kurwa grał tylko z nożem, bo to bez sensu by było grać z karabinem, no.
No to nie jest... Wallhack to wallhack, to to jest aimbot, kurwa, bo mu sam celuje, nie?
No tak, ale jeszcze wie gdzie.
No tak. Jebany śmieć.
No wiesz, jeszcze, jeszcze jak aim jest jakiś tam, wiesz, no to jeszcze jesteś w stanie go, ale tutaj jak on wie, gdzie ty jesteś, no to jak, jak ty masz w ogóle coś zrobić, no.
trzydziestu siedmiu zabił, kurwa. Nie, no tak, no.
A te leszcze z nim grają, to to jest w ogóle bez sensu. A jeszcze, jeszcze najlepsze, że na konsoli, na tym, na padzie gra, nie?
No, a właśnie, kurwa. Ciekawe, kurwa, jak się wgrywa ten...
Ale to na konsoli takie cheaty?
No właśnie, też jestem ciekawy, jak to się na konsolę, kurwa.
Przecież, przecież konsolowcy mają, że tylko na P C tak cheatują. Chyba że ma pa pada podpiętego do kompa, no ale...
A, no właśnie, ale to by było, kurwa, masochizm.
No.
Nie no, genialny jesteś, kurwa. No, nie pykło, czy pykło? Nie pykło.
No co, nie zabija już? Dał tamtym chyba się wykazać.
Wygrali.
Oszustwo, kurwa, oszustwo. Dobra. Jeszcze... A nie będzie nikiego, tak?
Dobra, wyjmuj.
Jaki śmieć jebany. O kurwa, my możemy znowu na niego teraz trafić.
<laughs> Oby nie. Myślę, że tyle osób go oglądało, bo tam jest chyba coś takiego, że po siódmym czy po ósmym zgłoszeniu banują, czy coś takiego. Nie pamiętam, kurwa, jak to szło.
No powinno tak być właśnie, nie? No wiesz, bo niektórzy to ci tam e, zgłoszą, bo, bo jesteś lepszy, nie? No ale to ci jedna, dwie osoby zgłosi, tak? Albo cała drużyna to no max tam czterech, nie?
No tak. No.
To luz, ale jak cię trzynastu, piętnastu, to będą z automatu być ban na dwadzieścia cztery godziny i już.
Tak, a, no, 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 co najmniej.
Czyli to taki frajer by sobie i jakby wszyscy o tym wiedzieli, wszyscy, wszyscy o tym by wiedzieli, nie, jakby wszyscy o tym wiedzieli, no to gość by dziennie jeden meczyk mógł zagrać, nie?
Powinni później się przyjrzeć, jak to wygląda. I go banować perma. No. No, no, no.
Bo jakby wiedzieli, że coś takiego, no to wtedy by go zgłaszali i, i wyeliminowany, tak?
Dobra, dawaj, rozpalaj.